Hejka widzowie, jestem nowa na YouTubie i dzisiaj zagram sobie w Escape SpongeBob Obby w Robloxie. Pamiętajcie też, żeby zostawić subika i lajka, a ja to przejdę. Dobra, mamy wejść tu. Ciekawe, co tu będzie. Dobra, mamy skakać po kotletach. Hop. I teraz mamy wybrać prawidłową drogę i tu będzie ta, a tu ta. Dobra, porozmawiajmy z Planktonem. Dobra, mamy skakać po bańkach. Dobra, a wy możecie napisać w tym czasie w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona postać ze SpongeBoba. Moja to Sandy. Tutaj się coś wylało pomarańczowego, ale ja to przeszłam, a teraz skaczę po pomidorach. I właśnie spadłam z pomidorów. Dobra. Dobra, teraz uwaga, żeby nie spaść w te dziury. I teraz idę po drabinie, żeby zobaczyć, co jest na górze. A na górze mamy noże do przeskakiwania. Dobra, spadamy w dół. I teraz co mamy zrobić? Dobra, skakać po burgerach i wejść w te drzwi. No to skaczemy. Dobra. Hop. Dobra, i teraz tu wejdziemy. Burger mnie zjadł. Dobra, gdzie jesteśmy? Nie wiem gdzie, ale posłuchajmy się Planktona. Dobra, będę musiała to wszystko przejść. A na razie nie wiem, po czym skaczę. Dobra. Przeszłam to. I teraz co tu mamy? Mamy kiełbasę, na której padłam. Dobra. Zaczynamy jeszcze raz tą kiełbasę. I tu przeskoczę, tu, tu. Dobra, przeszłam. I teraz co mamy? Musimy przejść hot doga, ale przeskakując pomiędzy musztardą. Dobra, przeszłam i teraz mamy jajka sadzone.
Padłam na checkpoincie. Dobra. Idziemy na bekon. Hop, hop, hop i hop. Dobra. Teraz mamy frytki. Hop. Teraz co? Jakieś kule. Hop i hop. Co tu mamy? Musimy skakać w dziurę sera. Hop. Tutaj tak. Hop. Tutaj. Hop. I tutaj hop. Dobra. Co tutaj mamy? Idę po ścieżce, która prowadzi do drabiny zrobionej z frytków. Patrzcie, jaka ta drabina jest mega długa. Dobra. Co mamy na górze? Zaraz się dowiemy. Dobra, tutaj muszę przeskoczyć i musimy przeskakiwać szaszłyki. Hop. I teraz tutaj. Hop. I teraz co? Dobra. Musimy iść w tę stronę, bo tu jest taka zjeżdżalnia. Dobra. Zjechałam. I gdzie mnie tepło? Do biura pana Kraba. I mamy otworzyć safe. Więc tu stanę i trzeba klikać w te paski w odpowiednim kolejności. Więc pierwsze mamy R, drugie Y, trzecie D, czwarte G, a potem B. I otworzyliśmy safe. Ciekawe, co tam jest. Ile kasy. Dobra. Mamy skakać po kasie. Jak super. Dobra. Tutaj mamy pieniądze. A tutaj banknoty. Dobra, mamy labirynt i tutaj mamy strzałkę, że mamy iść w tę stronę. A tutaj mamy strzałkę, że mamy iść w tę stronę. I tutaj mamy wyjście. Dobra.
Trzeba dostać się do domku SpongeBoba. No, idziemy. No i padłam. Dobra, teraz mam przyspieszenie. Przeskakujemy pachołki. Hop, hop. I możemy iść do domu SpongeBoba. Dobra. Mamy tu przycisk, który trzeba kliknąć i otworzy drzwi. Dobra, to idziemy po ten przycisk. Tutaj jest. Dobra, klikamy i otworzą nam się drzwi. Tak. Idziemy do tych drzwi. Dobra, weszliśmy w nie. Co będzie tutaj? Mamy wskoczyć w Gacusia. Dobra. Ja skoczę z samej góry łóżka. Dobra. Gdzie jesteśmy? W muszli Gacusia. Dobra. Zjeżdżamy, a raczej idziemy. Dobra. Skaczemy po burgerze i karmie i piciu dla ślimaka. Dobra. Dobra, przeskakujemy. Hop. I skaczemy teraz po papierze. Co tu będzie? Mamy iść po kręgosłupie. O nie! Dobra, przeszłam to, czy nie? Tak, przeszłam. No dobra, widzowie, to ja się z wami żegnam i do następnego odcinka.